Witam bardzo serdecznie, Onefuturia Mentalistka Chandra. No więc tak, kochani, mieliśmy horoskop z tarota w każdej dziedzinie, mieliśmy też przesłania anielskie. Tak więc dzisiaj będą odpowiedzi moich ukochanych aniołów dla każdego znaku zodiaku. Tutaj nie będzie nas ograniczał termin, ponieważ te karty czasami mówią, że coś na przykład się wydarzy w przeciągu kilku dni albo w przeciągu kilku tygodni. Dlatego nie będziemy tutaj mówić o dacie, na jaki czas, bo to jakby tutaj będzie to przesłanie odpowiedzi aniołów, to one będą o tym decydować. Więc tak, zaczynamy. Baran. Wybierz nowy kierunek. Kochane baranki, coś może Wam iść nie tak, jak potrzeba. Jeśli czujemy, że nie przebijemy głową muru, czasami warto odpuścić, czasami warto skupić się na czymś innym. Może nie tędy droga, może trzeba właśnie zmienić ten kierunek. To właściwie dotyczy każdej dziedziny, czy to praca, czy właśnie miłość. No czasami jest tak, że no nie jest nam po drodze, czy to w pracy, czy to w miłości. Dlatego warto zastanowić się właśnie nad tym nowym kierunkiem, czyli nad czymś innym. Byk. Kolejnie ta sama karta, aż niesamowite. Wybierz nowy kierunek. Kochane byki, dokładnie to jest to, o czym mówiłam przed sekundką. Czyli jeśli mamy coś nie po drodze, nie czujemy tego, staramy się ze wszystkich sił i to nie przynosi nam efektu takiego, jaki my oczekujemy, to warto zastanowić się nad tym, żeby może zmienić coś, może wprowadzić coś nowego. Czasami też niekoniecznie trzeba zaraz wprowadzać rewolucję, ale wystarczy może zmienić innym torem, coś dodać, coś może odjąć. Tak samo właśnie w sprawach sercowych. Czasami można naprawić relacje, niekoniecznie zaraz musimy je zmieniać, ale są takie momenty, że też nam nie po drodze, więc warto się nad tym zastanowić. Bliźnięta. Poproś innych o wsparcie. Bliźniaki. Ta karta mówi przede wszystkim o tym, że żebyście osiągnęły swój cel, to warto poprosić kogoś o pomoc. Nie ma czegoś takiego, trzeba umieć też, niektórzy nie potrafią prosić o pomoc, bo uważają, że to jest ujma na honorze, że to w jakiś sposób im uwłacza, ale warto, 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 słuchajcie, bliźnięta, warto prosić o pomoc, ponieważ ta pomoc jest czasami potrzebna. Potrzebna dla Was i wówczas naprawdę te wszystkie sprawy, które chcecie załatwić, pójdą do przodu, czyli warto prosić o pomoc. Rak.
Przebaczenie. Kochane raczki, jeśli macie, coś was gryzie, bo jest tak, że ludzie nas krzywdzą. Rzeczywiście tak jest. Starajcie się przebaczyć. Jeśli, nie wiem, macie jakiś konflikt, czy w rodzinie, czy z bliskimi, warto przebaczać. Pamiętajcie, że ja zawsze powtarzam, że przebaczenie i miłość to jest największa magia na świecie. Jeśli pielęgnujemy w sobie złość, gorycz, żal do drugiej osoby, to sami się pogrążamy. Dlatego uwaga, przebaczamy, staramy się przebaczać. Lwy. Spytaj swojego anioła. Kochane lwy, dokładnie, czyli co robimy? Staramy się rozmawiać z aniołami, bo one są po to, żeby nam właśnie pomagać. I coś nas nurtuje, poprośmy je o pomoc, starajmy się rozmawiać z nimi, zobaczycie, jak to działa, tylko to nie jest na zasadzie takiej, że no spróbuję, zobaczymy, czy zadziała. Musicie w to wierzyć. Jeśli wierzymy, to możemy przenosić góry. Panna. Decyzja należy do Ciebie. Kochane panny, zajrzyjcie w głąb siebie i podejmijcie decyzję. Każda decyzja, którą podejmiecie, będzie dobra. Macie wsparcie z góry i decyzja tylko, tylko i wyłącznie należy do Was. Czyli nie, jeśli mamy takich, czasami są tacy źli doradcy, są czasami tacy ludzie wokół, którzy nam zazdroszczą, którzy są złymi doradcami, bo po prostu właśnie mają takie no nie za bardzo negatywne uczucia, a tak naprawdę my wiemy, jaką decyzję musimy podjąć i nie potrzebujemy też za bardzo słuchać innych. W każdym razie, drogie panny, to, co chcecie zrealizować, jest w Waszych rękach. Jeśli podejmiecie decyzję, to będzie to dobra decyzja. Waga. Jeśli uwierzysz, no bardzo podobna karta, do którą mieliśmy tutaj przed chwileczką, wagi. Jeśli uwierzysz, wagi, no to jest właśnie to, co mówimy. Czasami wagi możecie nie wierzyć w siebie, bo uważacie, że no nie, to nie jest na wasze siły albo nie na wasze możliwości. Nieprawda. Uwierzcie w siebie, uwierzcie w to, że macie siłę, bo macie siłę. I jeśli macie pragnienia, jeśli macie projekty, jeśli macie marzenia, dążcie do tego, realizujcie je, bo uwierzcie w to, że dacie radę. Czasami przychodzi to dłużej, czasami przychodzi to wcześniej, kiedy realizujemy te nasze marzenia, ale warto wierzyć i warto dążyć do uzyskania swojego celu. Skorpion.
Decyzja należy do Ciebie. Kurczę, tutaj fenomenalnie te karty się tutaj nam powtarzają. No właśnie, Skorpiony, mówiłam o tym, że wszystko, co zrobicie, jeśli macie coś w projekcie, to wszystko Wam się ułoży, tylko podejmijcie decyzję. Nie można, słuchajcie, nie można zwalać decyzji na kogoś innego. Nie może, za Was nikt nie podejmie tej decyzji. Musicie wziąć się w garść, podjąć odpowiednią decyzję i ta decyzja, którą Skorpiony podejmiecie, będzie to dobra decyzja. Strzelec. Medytacja przyniesie odpowiedź. Bardzo podobna karta do Anioła Stróża. Zapytajcie o Anioła Stróża. Medytacja. Co to jest medytacja, moje drogie strzelce? Medytacja to jest wyciszenie się, dosłownie się wyciszenie i takie spojrzenie w głąb siebie. Jeśli wyciszymy umysł, postaramy się nie myśleć w tym momencie o niczym, tylko się relaksujemy, wyciszamy się, jest spokój, cisza, nikt nam nie przeszkadza, nikogo nie słychać za drzwiami i tak dalej, i tak dalej. Wówczas odpowiedzi przychodzą same. One po prostu napływają nam, napływają dosłownie, napływają nam do głowy. Dlatego warto się czasami wyciszyć, wyluzować, starać się nie myśleć o problemach, ale właśnie medytować. I podczas medytacji bardzo często jest tak, że potrafimy właśnie wiedzieć, jak rozwiązać nasze problemy. Koziorożec. Podejmij działania. No i tak, koziorożec, masz już wszystko w swoich rękach, tylko musisz podjąć działania. Nie ma obawy, że coś nie wyjdzie. Podejmij działania i idź do przodu. Jeśli szukasz swojej miłości, obejrzyj się, bo być może wokół ciebie jest ta miłość, której nie zauważysz, a więc trzeba się rozglądać. Czyli to też podjęcie działań. Jeśli szukasz pracy, chcesz poprawić finanse, podejmij działania, a wszystko się uda. Pamiętajcie, że warto prosić, cały czas to mówię jak mantrę, anioły o wsparcie. Ale tutaj podejmij działania. Jest to przesłanie dla koziorożców ewidentnie, żeby podjąć działania, bo wszystko się ułoży. Wodnik. Decyzja należy do Ciebie. Słuchajcie, <laughs> naprawdę te karty mi się tutaj powtarzają bardzo często. No właśnie, czyli wodniki, nikt za Was decyzji nie podejmie i nie może podjąć. Więc warto posłuchać siebie. Już tu mówiłam, czasami jest tak, że mamy takich złych doradców, którzy po prostu zwyczajnie nam zazdroszczą, a my się ich słuchamy, no bo uważamy, że chcą dla nas jak najlepiej. Słuchajcie siebie. Wy podejmijcie swoją decyzję, nikt nie robi tego za Was ktoś inny. Wszystko w Waszych rękach.
I rybki. Decyzja należy do Ciebie. No nie, naprawdę, słuchajcie, niesamowite to. Decyzja należy do Ciebie. No właśnie, rybki, to jest to, co mówiłam przed sekundką wodnikom, czyli wszystko jest w Waszych rękach, po prostu. Wszystko jest w Waszych rękach, podejmijcie decyzję i pamiętajcie, że nikt nie może podejmować decyzji za Was. Przyjaciele, jeśli ktoś Wam coś radzi, to po prostu wskazuje drogę. To tak jak z nami, jeśli chodzi o kartę, o tarot, o naszych doradców wspaniałych na Onefuturii. My nie podejmujemy za Was decyzji, my możemy wskazać drogę, ale finalnie to do Was należy decyzja. Dlatego rybki, podejmijcie działania, podejmijcie decyzję, ale niech to będzie Wasza decyzja, a nie żadna inna czyjaś. Kochani, wszystkiego pięknego w tym tygodniu. Wszystkiego, co najlepsze, samych radości, uśmiechu, codziennie uśmiechu na twarzy. Tego Wam serdecznie, serdecznie życzę. Oczywiście myślę, że około czwartek, w czwartek będzie kolejny horoskop i postaram się go zrobić też taki szerszy na podstawie tarota. Nie wiem, czy to będzie na jakąś konkretną dziedzinę, finanse, miłość, zdrowie, ale będzie to na pewno dla każdego znaku na takie przesłanie już taki horoskop weekendowy. Dlatego serdecznie zapraszam. Kochani, jeszcze raz wszystkiego cudownego. Onefuturia, Mentalistka Chandra. Pozdrawiam.